No witam serdecznie. Kolejny dzień, kolejny tydzień, że tak powiem. Składanie naszego, a powiem szczerze, bardziej Petrusa Mercedesa W126. No, w tym tygodniu trochę ruszyły pracę do przodu. Zaczęliśmy już go składać dosyć grubo. Dwie takie najważniejsze rzeczy, które zrobiliśmy, takie najważniejsze. Najbardziej, których nie miałem podejścia w ogóle do nich, bo bardzo męczące, czasochłonne i tego co prawda nie ma nawet widać takie prace jak przykładowo deska rozdzielcza, którą w końcu skompletowaliśmy, bo ona była tak troszeczkę rozwarstwiona, zaczęło się drzewo odklejać i po prostu podkleiliśmy to, żeby to nie było, nic nie odchodziło. Nie wygląda to najgorzej. To wszystko się ładnie skleiło, nie ma widać żadnych tych. Różne braliśmy kleje na to. Tak wygląda dosyć, powiedzmy, nie najgorzej. A powiem nawet całkiem, całkiem dobrze, tak powiedzmy. I druga taka bardziej męcząca, dobijająca mnie rzecz, którą po prostu uciekałem przed nią, a nie było do odejścia, to naprawienie tej tylnej deski. Zrobiłem ułożyłem takie dwie listwy aluminiowe, jedną i drugą. Były to takie, zaraz pokażę. O, to są te listwy. To są listwy, które kiedyś dostałem w banerach jakiegoś reklamy jakiegoś banku. No i chociaż do czegoś to się udało wykorzystać mądrze, a nie reklamować jakieś dziadowskie banki. No myślę z tym. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Listy skleiliśmy pod spodem klejem. Oczywiście ją dodatkowo, no tak jak widać tutaj dodatkowo żeśmy na bokach jeszcze ją wzmocnili, żeby to nie pękało. Widzieliście przed tym, jak ona wyglądała, ta lista wygięta cała była. Teraz wpierw ułożyłem tą całą listwę do podsufitki, żeby ona wyglądała ładnie, leżała z ułożeniem. I teraz później wkleiliśmy tą płytę w jedną i drugą stronę. Także wygląda teraz, można powiedzieć, rewelacyjnie. Będzie ładnie leżało, nie będzie tych zwisów takich. Te odciśnięcie widzę schodzą, bo to było na przykład tak samo ściśnięte mocno i to chyba po dwóch dniach zeszło, także te reszty na pewno też zejdą.
Okej, i to jest taka naprawdę męcząca rzecz, która mi tak mnie męczyła, tak mi na samą myśl o tym, że musiał coś z tym zrobić, to naprawdę mi dobijało, ale mówię, pomysł w ogóle na to zrobienie tego to już było już troszeczkę przed laty, bo kiedyś miałem takiego Mercedesa W126, nawet podobny kolor, tylko to był taki jamnik, limuzyna Robert Jankel. 4 sztuki ponoć takie były tylko wyprodukowane na jakieś takie specjalne zamówienia, 4.2 motor. No, tamten Mercedes się sprzedał na szczęście. Prawdopodobnie przyjedzie do poskładania do końca, bo ktoś, ten chłop, który go wziął, go, że tak powiem, troszeczkę prace zatrzymały się, bo no, jest to trochę męczące, a on sam nie ma czasu, a ten kolega, który to mu tam robił, to po prostu wymiękł, miał inne sprawy ważniejsze, może, nie wiem, nie chcę wnikać. W każdym razie przyjedzie do nas do złożenia. Tu taką fajną rzeczą, którą już tak troszeczkę mamy powoli ogarnięte, to środek prawie złożony. Na razie nie będę włączał światła, bo pokażę takie ważniejsze trochę, że tak powiem. Zrobimy to, tu takie fajna rzecz, podświetlenie. Zamówiłem, że tak powiem, 10 żarówek do niego, 20 żaróweczek do podświetlenia, bo sobie myślałem, będzie pewnie jakoś nie będzie działać. No i jak zacząłem sprawdzać, to od podświetlenia praktycznie nic nie działało. Na razie naliczyłem, że zeszło mi tu 10 żarówek. No ale teraz zobaczymy, jak włączymy przecież postojówki. O, i tu właśnie zaczyna to wszystko świecić. Tu mamy podgrzewanie szyby, podgrzewanie siedzeń, roleta, klakson. Tu mamy wszystkie te. Niech jest tak na razie, trochę słabiej widać. Dobra. Tam różne są następne światło, światełka. Będzie to całkiem, że tak powiem, fajnie wyglądało jak w ciemnym. A oczywiście teraz widzę, że to tak, a za ciemno jest nawet. Spróbujemy przy drugim świetle. Czy będzie lepiej? No podobnie. W każdym razie zaraz włączymy latarkę, znaczy się latarkę włączymy i będzie troszeczkę pewnie podświetlenia mniej widać. No ale, że tak powiem, podświetlenie musi być. Ok. Dobrze.
Widać, że siedzenia tutaj wszystkie stały zniknęły. To znaczy, że jest całkiem nieźle. To jest deska z innego Mercedesa, bo to właśnie potrzebowaliśmy niektóre dekarole, czy jak się nazywa, no drzewo, drzewo na desce rozdzielczej. Ok, teraz włączymy latarkę i jedziemy w ten środek, tak. Tutaj siedzenie już włożyliśmy, to już mam na gotowo. Co prawda dopiero wczoraj zrobiłem tą deskę, co wam pokazałem, ona tu na górę idzie. Dlatego są te boczki z powrotem wyciągnięte. Siedzenia włożone. Moment. Proszę jeszcze wyczyścić troszeczkę. Ale w każdym bądź razie pokażę wam, jak to będzie wyglądała. I ona wejdzie tutaj. Cyk, cyk, cyk. A da się. Później założyłem dzisiaj nie jest na zakładanie, ale w każdym razie wygląda to mniej więcej. Teraz tak, to jest tylko podsufitki, wszystko jest ułożone. Nie ma tego odstępu. Koło szyby już będzie ułożone, bo to nie jest wciśnięte w te słupki. Ładnie leży i nie ma żadnych zwisów, że tak powiem. To sobie jutro złożymy. Dzisiaj nie za bardzo. Także jutro plan jest taki, żeby już dokończyć środek. Słupki poskładane. O, jedna taka następna rzecz, taka bardzo fajna, przyjemna, że tak powiem. Tu tak samo siedzenie złożone. I teraz tak. Mamy tutaj regulację siedzenia. I bierzemy tak. Idzie przód, tył, góra, dół, to jest przód, teraz tył. Podnosi się na dół, oparcie, drugie, zagłówek, Wszystko elektryczne. Muszę to do końca podłączyć, ale już to zaczyna pracować. Na drugiego siedzenia będziemy pokazywać, bo jest to samo. Także to my mamy. Tu się pasy podświetlają. Tu już mamy na białe wszystko podłączone. Teraz co będzie trzeba zrobić jeszcze jutro wstępnie. Tu mamy te wszystko podświetlone. Teraz nie będziemy tego włączyć jeszcze raz, ale w każdym razie podświetlenie całe działa. O, tak jeszcze pokażemy. Teraz tak. Tu mamy tak stacyjkę przekręcimy. Podgrzewanie siedzenia. Może słoneczny. O, to widać. Podwójny i pojedynczy. Dwa. Tu mamy drugą stronę. Podwójny, pojedynczy, roleta. Mruczy, ale nie chodzi. I klaksony, podwójny klakson. Pojedynczy. Także to taki też bajer jest. Nie w każdym sensie to jest. No tutaj co muszę jeszcze zrobić, zobaczyć tak, bo tutaj ten kawałek wygłuszenia założyć, bo tam coś było chyba spawane chyba, bo coś było podgnite albo coś. Wiem, że coś tam było. Oczywiście wszystko zakonserwowane jest. I przyjść zaraz musimy to wygłuszenie kawałek zrobić, skręcić wentylator. Nagrzewnica tak. I wentylator trzeba zrobić, bo on piszczy. Coś jest to w środku, także to trzeba sprawdzić. Dlatego ta deska nie jest skręcona, ale to już my sobie już jakoś tam poradzimy. Pewnie podejrzewam, że to bym też chciał chyba jutro zrobić tą nagrzewnicę, skręcić wentylator, tutaj to wygłuszenie trzeba zrobić, znaczy na ten dół, tu kawałek brakuje od dołu do góry. Się zrobi ładnie z kartonu najpierw i później już, co prawda tą piankową tam wygłuszenie jest to nie gorsze, to powiem, jest bardziej nawet wygłuszenie.
Potem deskę złożymy. No okej, dobrze. Tyle myślę, że to było na dzisiaj takie, że tak powiem, najważniejsze. Oczywiście sprawdzaliśmy kluczy. Kluczy normalnie jest do schowka. To dodatkowo założone, bo to drzewo jest z innego Mercedesa, które miało elektryczną regulację kierownicy, bo te daszki mają tylko przy chyba elektrycznych, mi się wydaje, regulacjach. Te będzie miało. Tu jakby sobie chciał jakąś kontrolkę do alarmu, czy do czegoś może sobie podłączyć, bo on chyba jakiś... Nie, on nie ma alarmu. No to może założyć sobie. Tak deska jest ładna. Nie jest tam jakoś wymęczona. No okej. Tyle myślę, że tu jeszcze tunel stoi. Tyle myślę, że na dzisiaj jest troszeczkę do przodu, postęp jest, najważniejsze, bo to już trochę czasu minęło, później będzie trzeba postarać. Chciałbym w przyszłym tygodniu skończyć środek. Środek. Może uda mi się komorę silnika skończyć. Może. Także no zostało planowy czas jest na oddanie, tak planuję gdzieś w połowie lutego. W tym tygodniu się kończy styczeń, praktycznie zostało nam 2-3 tygodnie, także o ten czas on musi być zrobiony tip-top, że tak powiem, do oddania. No okej, tyle myślę, że na razie. Do następnego, miłego. No i trzeba szybko kończyć, bo Polonez czeka. Na razie, cześć wam, z Bogiem, hej.